ResTrue Talks. Nowości ze świata restrukturyzacji. Zaprasza Kancelaria Filipiak Babicz Legal. Odcinek trzeci.
Dzień dobry, z tej strony Piotr Kempiński.
Oraz Hubert Zieliński.
Witamy serdecznie w pierwszym mini odcinku podcastu ResTrue Talks, w całości poświęconemu zagadnieniom praktycznym związanym ze stosowaniem prawa restrukturyzacyjnego i upadłościowego. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zagadnieniu obowiązku złożenia wniosku o upadłość w związku z odwołaniem na terenie Rzeczpospolitej Polskiej z dniem pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stanu zagrożenia epidemicznego. Co to oznacza w praktyce dla niewypłacalnych podmiotów, a także czy w związku z tym w lipcu odnotujemy ogromny wzrost liczby wniosków o upadłość? Zapraszamy do wysłuchania podcastu.
O ile dotychczas mieliśmy do czynienia z sytuacją, kiedy rzeczywiście ten obowiązek składania wniosku o ogłoszenie upadłości był zawieszony, przynajmniej na ten czas, kiedy trwał okres najpierw pandemii, czy jak to się nazywa zgodnie z rozporządzeniem epidemii, a, a następnie zagrożenia epidemicznego, to teraz w lipcu w związku z odwołaniem tego ostatniego stanu tak naprawdę całe to wprowadzone moratorium na obowiązek składania wniosków o upadłość zostanie uchylone. Tutaj warto przypomnieć, że od tak naprawdę połowy kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od momentu, kiedy została wprowadzona tak zwana tarcza dwa zero w ramach pakietu pomocy ze strony rządu w walce z pandemią, to podmioty, które miały teoretycznie obowiązek złożenia wniosku o upadłość ze względu na powstanie stanu niewypłacalności właśnie przez pandemię i w okresie trwania pandemii, były z tego obowiązku zwolnione. Te terminy na złożenie wniosku uległy przerwaniu, one nie biegły w tym czasie, a teraz właśnie zgodnie z wprowadzonymi przepisami, w momencie, w którym stan zagrożenia epidemicznego się kończy, te terminy biegną na nowo. Więc tak naprawdę ta data pierwszego lipca będzie kluczowa dla wielu przedsiębiorców, którzy zostali dotknięci przez pandemię, popadli ze względu na pandemię w stan niewypłacalności i o ile dotychczas mogli oni spokojnie restrukturyzować swoje przedsiębiorstwo, mogli próbować, że tak powiem, się odkuć, mogli próbować przywrócić płynność swojej firmie, no to teraz tak naprawdę w lipcu staną przed trudną decyzją, co zrobić, czy otworzyć postępowanie restrukturyzacyjne, czy złożyć wniosek o upadłość, no bo niestety, o czym wielu przedsiębiorców nie wie, złożenie wniosku o upadłość to jest obowiązek członka zarządu czy obowiązek przedsiębiorcy, z którym wiążą się określone sankcje, przede wszystkim sankcje związane z odpowiedzialnością cywilną, czy nawet możliwość pozbawienia wolności w drodze sankcji karnych. Więc tak naprawdę o ile cała ta regulacja, ona była wprowadzona też w wielu innych państwach członkowskich Unii Europejskiej, ponieważ w wielu państwach mieliśmy zawieszenie tego obowiązku złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości na okres pandemii, no to teraz już jako, że tak naprawdę pandemii już nie ma, żadnych nie ma obostrzeń, nic się w związku z tym nie dzieje, no w pełni zasadne jest przywrócenie tak naprawdę obowiązku składania wniosków o upadłość. Co ważne i o czym zaraz powiesz, Piotr, to zawieszenie czy to moratorium na składanie wniosków o ogłoszenie upadłości nie dotyczyło wszystkich. To nie było tak, że cokolwiek w firmie się wydarzyło, na przykład piorun uderzył w magazyn i wszystko się spaliło i przez to firma popadła w niewypłacalność, to ona była zwolniona z tego obowiązku. To dotyczyło tylko rzeczy związanych z pandemią.
Dokładnie tak jak zwróciłeś na to uwagę, nie każda przyczyna niewypłacalności jest przyczyną związaną z COVID dziewiętnaście, a co należy podkreślić, tylko jeżeli stan niewypłacalności powstał z powodu COVID dziewiętnaście, wtedy do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mamy zawieszony obowiązek złożenia wniosku o upadłość. Tutaj pojawia się problem właśnie, jak rozumieć ten związek pomiędzy powstaniem stanu niewypłacalności a COVID dziewiętnaście. W tym zakresie ustawa pozostaje niestety lakoniczna i nie precyzuje tego, w jaki poziom istotności tego udziału przyczyny, tak, związanej z COVID dziewiętnaście powinien być, aby stwierdzić, że niewypłacalność wynika z COVID dziewiętnaście, tutaj z powodu epidemii. W doktrynie przedstawiono no, oczywiście rozbieżne poglądy w tym temacie. Możemy wyróżnić dwa skrajne stanowiska. Jedno mówi o tym, że COVID dziewiętnaście powinien być wyłączną, jedyną przyczyną wystąpienia stanu niewypłacalności i tylko wtedy ten termin na złożenie wniosku o upadłość uległ zawieszeniu. Z kolei druga skrajność, tak, są głosy, które mówią, że ten związek przyczynowy może być mały, wręcz marginalny. Wystarczy stwierdzić, że jedną z wielu nawet przyczyn niewypłacalności był czynnik związany z COVID dziewiętnaście i już możemy mówić o zawieszeniu terminu na złożenie wniosku o upadłość. Z trzeciej strony oczywiście mamy stanowiska, nazwijmy to centryczne, które mówią o tym, że COVID dziewiętnaście nie musi być jedyną przyczyną, ale powinien stanowić przynajmniej istotną albo główną przyczynę właśnie powstania tego stanu niewypłacalności. W mojej ocenie ten pogląd centryczny jest najbardziej uzasadniony, ponieważ powinniśmy przyjąć, że skoro stan niewypłacalności powinien być związany z COVID dziewiętnaście, żeby mówić w ogóle o przyczynie, no to ta przyczyna nie może być marginalna. Możemy tu posłużyć się według mnie takim testem, to jest zastanowić się, czy w przypadku wyłączenia tej przyczyny związanej z COVID dziewiętnaście, czy nadal moglibyśmy mówić o stanie niewypłacalności dłużnika. Jeżeli dłużnik po odjęciu tej przyczyny związanej z COVID nadal będzie niewypłacalny, no to trudno stwierdzić, że w takiej sytuacji przyczyną tak niewypłacalności była pandemia. I wtedy niestety wniosek nasuwa się taki, że termin ten nie uległ zawieszeniu i jeżeli taki dłużnik nie podjął odpowiednich kroków w ówczesnym czasie, tak, czyli prawdopodobnie nawet w dwa tysiące dwudziestym roku, to aktualnie jest już po terminie. Z kolei, jeżeli przyjmiemy, że przyczyną niewypłacalności, jedną z istotnych takich przyczyn jest COVID dziewiętnaście, no to rzeczywiście ten termin otwiera się na nowo już na początku przyszłego miesiąca, czyli pierwszego lipca.
No to jest trudne zagadnienie, trudne do, do jednoznacznej oceny. Przede wszystkim no, takim rozwiązaniem można powiedzieć, które wychodzi trochę naprzeciw tej skomplikowanej sytuacji przedsiębiorcy, który raczej jest tym podmiotem, który się broni przed ewentualnym czy powództwem ze strony kontrahentów, czy jakimś wnioskiem o zakaz prowadzenia działalności, dlatego że nie złożył wniosku o ogłoszenie upadłości w terminie, jest to, że ustawa wprowadza domniemanie, czyli to ta druga strona musi jakby wykazać, że ten przedsiębiorca stał się niewypłacalny właśnie z innych powodów niż COVID, więc on tak naprawdę przynajmniej od tej strony procesowej jest trochę bezpieczniejszy. Oczywiście możemy mówić o pewnych tutaj właśnie skrajnościach, tak jak mówiłeś, czyli możemy przecież mieć, i przecież było mnóstwo takich przypadków w Polsce, że mieliśmy super rentowną firmę, która działała, która zatrudniała, która się rozrastała, pojawił się lockdown, pojawiło się powiedzmy zamknięcie galerii handlowych i wtedy taka spółka, która dziewięćdziesiąt procent swojego obrotu robiła przez galerie handlowe, no to tak naprawdę ona w tym momencie z firmy, która działa super prężnie, staje się firmą niewypłacalną. No i tutaj, że tak powiem, ten związek przyczynowo-skutkowy w ogóle nie budzi większych wątpliwości. Ale no, z drugiej strony mamy przecież mnóstwo takich przypadków, kiedy to nie jest jednorazowe zdarzenie, jednorazowy strzał, tylko to jest pewien proces i z takimi niewypłacalnościami tak naprawdę w naszej praktyce wydaje mi się, że mamy najczęściej do czynienia, czyli pojawia się taki problem, co jeżeli przedsiębiorstwo powiedzmy w dwa tysiące siedemnastym roku było lekko na plusie, w dwa tysiące osiemnastym roku było na zero, w dwa tysiące dziewiętnastym roku miało już trzysta tysięcy straty, no i później pojawia się COVID i ta spółka ma milion straty, tak? I teraz czy to jest wina kowida, czy, czy tak naprawdę ta sytuacja byłaby taka sama, jeżeli, jeżeli tego kowida by nie było, tak? Takie przypadki są bardzo trudne do oceny. No i tutaj tak naprawdę ten trud On, ustawodawca nam go przesuwa na drugą stronę, tak? Czyli to będzie trzeba przedsiębiorcy wykazać, że ta przyczyna była inna niż COVID. No i tutaj jest jakiś taki, można powiedzieć, pozytywny aspekt tych wprowadzonych przepisów. Ale takich procesów z tego, co kojarzę, za wiele jeszcze nie ma. Pewnie wynika to z tego, że no nie wszyscy dobrze zdają sobie sprawę, jak te przepisy covidowe wyglądają. Może się to okazać, że teraz jak te stany związane z pandemią zostaną uchylone, czy pojawi się po prostu to rozporządzenie, które wejdzie w życie pierwszego lipca, no to wtedy gdzieś ta maszyna będzie powoli ruszać.
To prawda, to domniemanie jest niezwykle korzystne dla dłużnika, gorzej jeżeli spojrzymy z perspektywy wierzyciela. No, trudno wyobrazić sobie sytuację, w której już nawet nie tylko jeśli chodzi o środki dowodowe, ale też upływ czasu, żeby udowodnić, że przykładowo w dwa tysiące dwudziestym roku stan niewypłacalności powstał z innej przyczyny niż COVID, szczególnie że z reguły nie mamy do czynienia z przypadkami zero-jedynkowymi, gdzie ta przyczyna jest jedna czy dwie, tylko tych przyczyn jest kilka. Niestety, tak jak wspomniałeś, nie mamy jeszcze tutaj poglądu orzeczniczego. Ja zaprezentowałem to, co się mówi w doktrynie, natomiast sądy, z tego co tutaj sprawdzałem, to jeszcze wypowiedzi w tym zakresie żadnych nie przedstawiły. Należy się spodziewać, że te sprawy jednak, może nie w jakimś dużym zakresie, ale się pojawią i doczekamy się jakiegoś orzeczenia, które będzie nie tylko wskazywało na to, jak ten przepis artykułu piętnaście Z Z R A interpretować, ale również to właśnie, jak kształtuje się ta odpowiedzialność dłużnika oraz w jaki sposób rzeczywiście te powiązania skutecznie wykazywać. Pozostaje nam teraz zatem pogdybać, co stanie się po pierwszego lipca. Termin na złożenie wniosku o upadłość to trzydzieści dni, zatem możemy się zastanowić, czy do trzydziestego pierwszego lipca odnotujemy wzmożoną aktywność dłużników w składaniu wniosków o upadłość. W mojej ocenie to nie nastąpi. Dłużnicy, którzy byli niewypłacalni, zakończyli działalność w inny sposób bądź złożyli wniosek o upadłość wcześniej, dlatego też zakończenie stanu epidemicznego nie spowoduje dużego wzrostu aktywności w K R Z. Co o tym sądzisz, Hubert?
Wydaje mi się, że tutaj przede wszystkim no mieliśmy po pierwsze dużo tych nowych postępowań restrukturyzacyjnych, czyli duża liczba wierzycieli, tam z tego co kojarzę w tysiącach już, już liczy się te postępowania restrukturyzacyjne, już zdążyła gdzieś porozumieć się ze swoimi wierzycielami, przynajmniej w jakimś zakresie. Z drugiej strony też przedsiębiorcy no, nie wiedzą o tym, że, że gdzieś, gdzieś pewnie ten termin upływa. To nie jest jakoś, powiedzmy, bardzo mocno rozpropagowana wiedza, ten stopień, że tak powiem, przygotowania członków zarządu na to, żeby wykryć odpowiedni moment na, na złożenie wniosku o upadłość, jakieś procedury wewnętrzne związane właśnie z kontrolingiem tego, jakie mamy zaległości, jakie są terminy płatności, kiedy powinniśmy złożyć wniosek o upadłość. No do tego w większości przypadków nie ma i większość, myślę, podmiotów w ogóle nawet nie zdaje sobie sprawy jeszcze z tego, że te wnioski o upadłość trzeba będzie składać, po pierwsze, a po drugie, no nie zdają sobie z tego sprawy, jakie są związane z tym sankcje, ponieważ no, wielu przedsiębiorców, i przecież z tym się spotykamy na co dzień, no to oni tak naprawdę podejmują pierwsze działania gdzieś zmierzające do albo złożenia wniosku o upadłość, albo restrukturyzacji, jak już jest bardzo późno, tak, czyli pojawia się komornik, pojawia się zajęcie na rachunku i wtedy tak naprawdę większość osób przechodzi do działania, więc też wydaje mi się, że jakiegoś bardzo dużego ruchu w lipcu nie będzie. Jeszcze dodajmy do tego, że to jest lipiec, więc tak ludzie jeżdżą na wakacje i nie pilnują takich rzeczy, ale większego wzmożenia nie będzie, ale pewnie w dłuższym terminie, biorąc pod uwagę, że tych wniosków przez te dwa lata było raczej bardzo mało, to w dłuższym terminie pewnie zacznie to rosnąć, ale to nie będzie teraz taki strzał, że, że w lipcu nagle nam przedsiębiorcy złożą kilkaset wniosków. Ale powiedzmy jeszcze kilka słów o alternatywie, bo przecież to, że zaczyna biec termin na złożenie wniosku o upadłość, to jeszcze wcale nie znaczy, że trzeba ten biznes zamykać. Jeszcze mamy pewne możliwości, możemy spróbować restrukturyzacji. Przede wszystkim, jeżeli spojrzymy na te przepisy odpowiedzialności, to rzuca się w oczy to, że taką okolicznością, która zwalnia nas z odpowiedzialności, przynajmniej właśnie na gruncie tej odpowiedzialności cywilnej, jest otwarcie postępowania restrukturyzacyjnego, przykładowo. Tutaj chodzi o te sądowe postępowania restrukturyzacyjne, na nich się teraz skupmy. I tą wadą tej regulacji jest to, że o ile przy wniosku o upadłość zwalnia nas z odpowiedzialności samo złożenie tego wniosku, to jeżeli sobie spojrzymy na odpowiedzialność odszkodowawczą, która jest na przykład w artykule dwadzieścia jeden prawa upadłościowego, to tam musimy już mieć otwarcie postępowania, czyli nie wystarczy samo złożenie wniosku, ale w tych trzydziestu dniach musimy się zmieścić z otwarciem postępowania. No i niestety, jako że mamy obecnie system wprowadzony Krajowego Rejestru Zadłużonych, w sądach wygląda to bardzo różnie.
Mamy małe sądy, małe wydziały gospodarcze, takie, w których jest niewiele tych postępowań restrukturyzacyjnych i w tych sądach rzeczywiście udaje się otworzyć w ciągu kilku dni postępowanie restrukturyzacyjne. Ale jeżeli spojrzymy sobie na te największe sądy w miastach wojewódzkich, takie jak Poznań czy Wrocław, no to tam niestety trwa to o wiele dłużej, tak? I możemy mieć problem z tym, żeby otworzyć sądowe postępowanie restrukturyzacyjne w ciągu tych trzydziestu dni. No i mamy przede wszystkim to nasze postępowanie pozasądowe, czyli postępowanie o zatwierdzenie układu, gdzie nie mamy tego momentu otwarcia i w które teraz jest tak naprawdę no, dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich postępowań to jest postępowanie o zatwierdzenie układu. Jakbyś mógł kilka słów jeszcze, Piotr, powiedzieć o, o tym postępowaniu, jak ono wygląda pod tym kątem.
Ono jest rzeczywiście aktualnie najpopularniejsze, a z uwagi na to, że nie potrzeba tutaj sądu do zainicjowania tego postępowania. I mogłoby się wydawać, że to jest świetne narzędzie, żeby właśnie też zwolnić się od tej odpowiedzialności. I tutaj jedna duża uwaga. Przepisy, które wyłączają odpowiedzialność, o których mówiłeś przed chwilą, yy, mówią o otwarciu postępowania restrukturyzacyjnego sądowego oraz o zatwierdzeniu układu w postępowaniu o zatwierdzeniu układu, czyli zwolnienie z odpowiedzialności nastąpi dopiero przy zatwierdzeniu układu, a nie przy obwieszczeniu o dniu układowym, czy nawet wyznaczeniu dnia układowego. Co więcej, z odpowiedzialności nie zwolni nas sam wniosek o zatwierdzenie układu. Biorąc pod uwagę to, co powiedziałeś o otwieraniu postępowań sądowych, należy przyjąć, że zatwierdzenie układu nastąpi w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadkach jeszcze później niż otwarcie postępowania sądowego. Dlatego aktualnie wydaje się niemożliwe skorzystanie z ochrony poprzez postępowanie o zatwierdzenie układu.
To może podsumujmy sobie to wszystko, o czym dzisiaj tutaj powiedzieliśmy przez, przez ten krótki czas, czyli przede wszystkim pierwszego lipca mamy odwołanie stanu zagrożenia epidemicznego i w tym momencie zaczyna biegnąć termin na złożenie wniosku o upadłość, trzydziestodniowy termin dla wszystkich tych przedsiębiorców, których niewypłacalność powstała w trakcie pandemii i w związku z pandemią. Czyli ta ochrona, to moratorium upadłościowe, o którym mówiłem na początku, które zostało wprowadzone tarczą antykryzysową dwa zero, przestaje, przestaje chronić przedsiębiorców, przestaje chronić członków zarządu. Alternatywnie, jako właśnie przeciwwagę dla zamykania firmy, czy jako przeciwwagę dla jej likwidacji możemy postawić na postępowanie restrukturyzacyjne i tutaj mamy do wyboru tak naprawdę postępowanie sądowe albo pozasądowe, ale w obu przypadkach jesteśmy uzależnieni od tego, jak szybko zadziała sąd, jak szybko zostanie to sądowe postępowanie otwarte, czy jak szybko zostanie zatwierdzony układ. No jeżeli chodzi o to zatwierdzenie układu, to tak jak mówiłeś, Piotr, no niestety mamy to postępowanie trwające w domyśle około trzy miesiące, tak, bo gdzieś tyle mniej więcej ono trwa, plus ten etap sądowy, który trwa kolejne trzy albo nawet sześć miesięcy, więc tutaj raczej nie mamy szans, żeby się zmieścić w tym terminie, jeżeli chodzi o te firmy, które już są w stanie niewypłacalności. Jeżeli chodzi o tą restrukturyzację sądową, no to jeżeli to jest mały sąd, na przykład, nie wiem, sąd w Kaliszu albo taki, gdzie jest mały wydział gospodarczy, który robi sobie cztery, pięć, sześć postępowań restrukturyzacyjnych, to tam jesteśmy w stanie uzyskać takie orzeczenie o otwarciu postępowania sądowego nawet w dwa, trzy dni, więc myślę, że, że to jest jak najbardziej realne. Ale taka decyzja no, na pewno powinna być w jakiś sposób poprzedzona gruntowną analizą sytuacji spółki, no i przede wszystkim trzeba ustalić, w jakiej sytuacji spółka obecnie się znajduje.
Hubert, dziękuję za podsumowanie. Na dziś to wszystko. Dziękujemy za wysłuchanie odcinka. Już wkrótce omówimy kolejne praktyczne zagadnienia. Do usłyszenia.